Chciałbym powiedzieć, że nagrywamy teraz właśnie 5 dni w Minecrafcie. Chciałbym też powiedzieć kilka spraw, że jestem nowy na Minecraft Community. Chciałbym, żebyście mnie zaakceptowali. No i jak ktoś nie widział filmików, które teraz przed chwilą wstawiłem, a pewnie jak już za kilka lat też możecie zobaczyć. Hehe. Ogółem content będzie o Minecrafcie na tym koncie. No i chciałbym powiedzieć, że będę nagrywał z moim kolegą. Możesz się odezwać. Ej.
Halo, halo? Halo, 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 halo.
No i z nim będę nagrywał Minecrafta. Bardzo chciałbym, żebyście nas zaakceptowali właśnie. No i jak ktoś jeszcze właśnie nie oglądał naszego filmiku na moim kanale, to zapraszam i byłbym wdzięczny, jakbyście zostawili coś po sobie, albo subika, albo like, jest za darmo. Możecie udostępnić kolegom, jak chcecie. No i to wszystko. Bye!